Siemano widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak zaczęliśmy grać na serwerze minestar.pl na trybie Lifesteal SMP. Przez to, że dopiero zaczynamy tutaj grać, to niestety nie mam żadnego konkursu dla was, no bo no jakoś muszę tutaj zacząć grać.
Niestety.
I ten, no i chyba to tyle, no to bez przedłużania i lecimy. Dobra, jestem już tutaj na Lifestealu. Tak jak widzicie, na razie, no stop. Przepraszam, że przerywam, ale zapomniałem powiedzieć, żebyście zostawili suba i lajka, bo następne filmy będą o wiele lepsze. Dzięki. Gra 180 osób, więc sporo. I tak, mam 4 godziny zagrane, bo kiedyś tutaj grałem, ale już, ale przestałem, dawno wtedy tutaj grałem, ale przestałem już grać, więc no taka nowa przygoda, można powiedzieć, że się zaczyna. No co, odbieram kita startowego, bo chyba, no właśnie tutaj jest, mamy item 4-3, tutaj serce, dobra, zarąbiście. Odbieram. Dobra.
No.
Dobra, git. Tam takie rzeczy, dobra. Tam się do ciebie. Dobra.
Oszust, oszust! Czekaj.
Mnie tepnął, on... Aha, dobra. Kurde, bo ty trochę masz już tutaj tych serc.
Serio? To, nagrywaj.
Dobra, dobra. Tepa się, tepek, miałem wyłączone nagranie. Ale dobra.
Lecę na dół, lecę na dół. Lecę na dół.
Tepnąłem, tepnąłem, tepnąłem.
Spuszczaj.
Diaks! Spuszczam.
Puszczaj. Trzymam, trzymam, trzymam. Padł, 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 padł.
Idę, idę, idę.
To masz?
4-3. O kurna, mi to zadało dużo.
Dużo refów, dużo refów.
Dobra, tak jak widzicie, fajny kill tutaj był. Te dwie perły tak coś były od Przymrozka.
Trochę refów leciało.
Mamy z niego 12 refów, set 4-3 i nie mam miecza niestety. A ten miecz sobie wylosowałem, jak coś tutaj.
Ja mam miecz, ja mam miecz, ja mam miecz.
A, dobra, no i git, no i git. Dobra.
Słuchaj. No, no, no. Mikrofon ci się włączył. Lecę na dół. Zrzucaj. Nie ma go. Nie ma go. Ej. Nie ma.
Dobra, tak jak widzicie, no niestety, no mało osób się tepnęło, dopiero tylko dwie osoby się tepnęły, czy tam trzy, nie pamiętam. I więc pomyślałem, że ja się tepnę, więc właśnie jakiś typek też sobie pisze jakieś ryski, więc do niego się tepam, <laughs> tylko że mam słabe eku, ale dobra, trudno, dam radę, dam radę. Może dam radę. Dobra, tepnie ziomeczek.
Dasz radę, dasz radę, dasz radę.
Dobra, tepa, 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 tepa.
Radę.
Zniszczyłem trapdora.
Dawaj. Dawaj, zabuduj.
Dobra, zamurowałem się.
Brawo. Brawo.
Mam typa. Tutaj.
Uważaj, odmurował. Brawo.
Możesz mnie tepnąć. Weź, zrób dziurę w górę i mnie tepnij.
Dobra, ja uciekam. Wiem, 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 nie, uciekam, uciekam, uciekam.
Zrób dziurę w górę i mnie tepnij. Dawaj, tepaj, tepaj, tepaj.
Dlaczego ja jeszcze niby uciekam? Dobra. Uciekają, uciekają, uciekają!
Czemu?
Dawaj, dawaj, dawaj! Kurde! Uciekli nam! Ja pierdzielę, zlogali. Dobra, niestety tutaj typy, no, czekałem u nich na home, ale długo ich już nie ma, więc nie chcę mi się już czekać, ale widzę, że jakiś Franek Pokémon się tepa, więc do niego tepam.
No.
I zobaczymy. Czy tutaj, tu jest. O, tepa mnie, tepa mnie. Tepnął. Jestem. Oho! Dobra. Uciekam, uciekam, uciekam.
Dawaj, tepaj, tepaj, tepnij, tepnij mnie, tepnij mnie.
Tepnij. Tepnij, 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 tepnij.
Czekaj. Tepnąłem, tepnąłem. Padł.
Spadł, zrzuciłem.
Padł, widzę. Jestem, chodź, dam ci siłkę.
Brawo, brawo.
Oj. Ma siłkę.
Brawo. O, ale hity mu sadzę. Co jest? Widzowie, jakie hity tutaj sadzą. Dobra. Siłka dwójka to jest najlepsza rzecz. Daj, daj, daj mi siłkę. Brawo.
Masz.
Zabijem, zabijem, zabijem. Let's go, jest serce.
Nice, brawo. Jest serce.
Brawo, brawo. Let's go.
Się do pana ziemniora.
Dobra, jakieś typy tutaj. Dobra, do pana ziemniora się tepam.
Dobra, to ja się do ciebie też tepam.
Dobra. Tepnąłem, tepnąłem.
Tepam się do ciebie. Ale nie, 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 mów skopiuj, no, no. Teraz, szybko. Oj. Teraz. Debil, debil.
Kurde, nie udało się. Dobra.
Zabuduj.
Tepnąłem cię, dawaj.
I ja na kutaku, ja na kutaku, ja na kutaku jestem.
Widzowie?
Daj go, hitaj. Hitaj.
Ma, jest dwóch, dwóch, dwóch.
Oj. Uważaj, uważaj, uważaj. Wyjdź stamtąd, wyjdź. Daj ci siłkę, masz siłkę.
Zamurowałem im, zamurowałem im. Brawo. A ten jeden prawie padł.
Masz siłkę.
Nie, ty tamtemu dałeś chyba.
Nie. Ja go zabijam, tego.
Zamurował, zamurował.
Zamurowałem im wodę. Mam 1 na 1, mam 1 na 1.
Bije od góry.
Muszę sobie dać siłkę.
Musisz mi jakoś dać siłkę, musisz mi jakoś dać siłkę.
Dawaj. On mnie zamurował, on mnie zamurował.
Czekaj, ja ci odkopę, patrz, daj, daj, daj. Brawo.
Masz. Daj, pan ziemnior ucieka. Pan ziemnior ma najlepszej temy.
Biję, zabiję, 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 zabiję.
Daj, chodź, o małe by, o małe by. On ucieka.
Gdzie?
Kolejny spoko, to jakiś magiczny grzybek tutaj nam wyleciał, nie wiem, co to jest, ale dobra. No to co, no będę się <laughs> tepał do następnej osoby, jak tak ma być. Dobra, tepam do admin to banan, tutaj, dobra. No chociaż kurde, ja się boję, bo ma taki nick trochę.
Pan do ciebie.
Dobra, tepnął mnie, tepnął mnie.
Tepą, tepą, tepą jak coś.
Jestem.
Spróbuj mnie tepnąć, spróbuj tepnąć, spróbuj tepnąć. Tepnij, tepnij, tepnij.
Nie posiadam prośby, tepaj, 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 tepaj. Dobra.
Raz.
Ja pierdzielę, ile osób! Widzowie!
Klipujesz to?
Ta!
Dawaj!
Ej, jaki on jest spocony, ej, on ma takie...
Ma...
Nie, debilu!
Dałem ci... Oj, dałem mu siłkę, ja mu dałem siłkę!
Ty jesteś debilem, ty jesteś debilem, ty jesteś debilem! Daj mi, daj mi, daj mi, dawaj, dawaj, daj, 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 daj!
10 sekund. Dobra. Nie bijemy się z nim, z tym frajerem.
O, ma na kilof, on ma na kilof, dawaj, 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 daj mi tego, daj mi tego.
My się nie bijemy. No, Bilu.
No.
Bilu. Dawaj.
Ja go biję. Nie, nie ma laga.
Padnę, ja padnę.
Jak padniesz? Nie, biorę ci go.
Oj.
Czekaj. Brawo.
Mam siłkę.
Bij go, bij go.
Okej, daj mi go bić.
Daj mi siłkę. A, git. O, bo tu dipsy sadzisz, ja pierdolę.
Masz no, debilu. Daj bij go. Zabijemy go. Oni tu mają trapa. Zabijesz go.
Ja tam nie idę, ma na kilof, ma na kilof.
Oni są do trapa, dawaj tego Kuba. Nie, on tam... Mają kolejnego trapa, uważaj.
Ale dipsy mu sadzę, widzowie.
Ej, oni nie są razem, oni nie są razem.
Zabiję!
Dawaj Dawida, ja ci daję siłkę i bij Dawida.
Zabiłem!
Padł, padł. Dawaj, dawaj Dawida, dawaj Dawida.
24% miecz!
Dawaj Dawida, dawaj Dawida.
Mam miecz 24.
Dawaj Dawida, ja nie mam siłki.
Daj mi siłkę, daj mi siłkę!
Nie mam, nie mam.
Jak to nie masz?
Zabiję go. Patrz, my go zabijemy.
O kurde, dipsy, dipsy, dipsy mnie mega bije.
Tego. Ja go zabić. Mu prędzej padnie set.
Szkoda, że ty nie masz siłki, oho.
Ej, bo...
O kurde.
Ej, on nas... Oj, on ogarnia. Ej. Guziki, masz guziki? Stawiam...
Mam te, mam...
Mam guziki, stawiamy nam guziki gdzieś wszędzie.
Chyba sobie seta z ten... Zrepał jakby.
Padnie, padnie! Potem mu za chwilę padnie.
Bije, bije, bije.
Dawaj. On koksy je.
Czemu nie masz siłki, kurde?
Ja jem, ja jem, ja jem. Dawaj. Zamurowałem, zamurowałem. O kurde, tylko on chyba jego... 60 siłek mam.
Git. Jest tam!
Daję ci siłki.
Rzucę go! Nie, nie padł. Ucieka.
Padnie. Daję wam siłki. Ej, możemy tego doktora Morgana zabić.
On nic nie ma.
Gonicie go?
Ta, ucieka, ucieka, ucieka. Gonimy go z jakimś kubą. Sojusz. Czy on Elkę ma? Nie wiem. Uciekł, uciekł, chyba perły pocykał.
Nie ma.
Ta, perły cyknął.
To mi chcę jeszcze kupić. Nie.
Ja pierdzielę, dobra. Dobra, no niestety widzowie nie udało się zabić tutaj typów tych, ale no zabiłem tego jednego i mam z niego mieczyk, 24%, naprawdę to jest dobry mieczyk, fajny, fajny, będzie się nim zarąbiście bić.
Oponentów.
No i co?
Stary.
Prawie jeszcze zabiliśmy tego typa z Anakilofem i to naprawdę, to był taki kill dobry. No niestety się nie udało, więc no co, no ja idę dalej tepać się do ludzi. Dobra, widzowie, jestem już tutaj w tym miejscu i kupiłem sobie 11 serc za tej temy, co tam zabiliśmy. Dobra. Więc nieźle. Kupiłem sobie serca, bo myślę, że one będą naprawdę nam przydatne do ucieczki przed tymi trapami. Jakoś tak to się nie dobierałem, wszystko mam praktycznie to samo. No i co? Chyba lecimy dalej z trapowaniem, lecz... Znaczy z trapowaniem, z tepaniem się, lecz może ktoś się jeszcze tepnie? Nie? O, tepa się Dawid jakiś. Dobra, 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 dobra.
O.
Tepam.
Dawaj, dawaj. Ja idę na dół.
Ej, dwóch się tepa. Dobra, double, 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 double.
Dawaj, dawaj, dobra, dawaj. Ja trzymam.
Nede, nede!
Wyszedł, wyszedł, wyszedł! Egzotyczny!
A tamten?
I on tu jest, on tu jest, on tu jest! Też wyszli. Chodź tu, daj siłkę!
O kurde.
Masz siłkę.
Dobra, widzowie, naprawdę przysięgam, że to nie jest ustawione. Przysięgam na wszystko. To nie jest ustawione.
Ja sobie też daję siłkę.
O kurde! Ja zginę chyba.
Nie! Nie bij.
O kurde, jakie on dipsy sadzi. On za dużo bije. On ma jakiegoś peta. Nie wiem, co on robi.
On ma pszczółkę.
Ja pierdzielę.
Uważaj.
Jezu, on mi daje hity po 4 serca.
Uważaj. Żebyś nie padł.
Myślisz, że mu set by padł? Ja się miałem do tego typa tepać.
No, wątpię.
Wiedziałem, żeby się do niego wcześniej nie tepać. Ja pierdzielę. On ma full nedeseta.
Ja go strapuję. Uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj, żeby go zbejtować.
Uciekaj, ja ci z nim pomagam. Proszę, oby on jakiegoś laga dostał, cokolwiek.
Halo.
Brawo. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
No. Gram. Czekaj. No nudzi.
Kurde, jest coraz bliżej.
Kurwa, spadłem w ziemię. Dobra, chodź tu. Oj, daleko.
Ja spróbuję łódkę zrobić. Czekaj.
Zrób łódkę, no, spróbuj zrobić łódkę. On mnie goni, on mnie goni.
Dobra, dawaj. Musisz wejść do łódki zaraz.
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj!
Nie, uciekaj! Nie, to frajer.
<laughs> Uciekaj. Nie, on goni, on goni, on goni.
Jebać cię. Mark?
O kurde, dobra, uciekamy, dobra, poszedł. Dobra, widzowie, tak jak widzieliście, to było mocne.
Tego dostałem. Sorry.
Niestety nie udało nam się go zabić, no bo miał, no, full nede, no bo nie ma szans go zabić, jak mamy takie itemy.
To wszystko.
Ale no, jakbyśmy go zabili, to był najmocniejszy film. Dobra, niestety, no co? Dalej <laughs> będziemy tepać ludzi, albo ja się będę tepał, bo to jest po prostu chore, co się dzieje na lifestyle'u, serio. Teraz Była to ostatnia taka akcja. Obecnie jestem teraz na spawnie, tak jak widzicie, jestem bez itemów, bo niestety zostaliśmy zabici od cheaterów wraz z Przymrozkiem. I co? Niestety mi się to nie nagrało, ale w skrócie mogę to powiedzieć, że tepnęliśmy jakichś Steve'ów, oni uciekli na strapa. Potem tepnęli właśnie tych cheaterów i oni byli mega wystakowani, oni mieli też netherite'owe itemy. No ale no niestety nie udało nam się od nich uciec, bo byli na cheatach, nie? No i to tyle. Siemano.